Hejka. W tym nagraniu wyprowadzimy sobie wspólnie wzór dość znany ze szkoły średniej, wzór na rozwiązania równania kwadratowego, czy na mm, miejsca zerowe funkcji kwadratowej. Mamy równanie ax kwadrat plus bx plus c równa się zero i zastanawiamy się, dla jakich xów to równanie będzie spełnione. Nie jest to, przynajmniej na pierwszy rzut oka, równanie czy zadanie trywialne. Jak się tak zastanowimy nad równaniami kwadratowymi, to najprostszym typem równania, które powinniśmy być w stanie rozwiązać, to jest równanie w postaci ax kwadrat no równa się c. Zapiszę je może w takiej postaci. To jest równanie, które myślę, że rozwiązać potrafimy. Oczywiście obydwa te równania rozwiązujemy przy założeniu, że a nie jest zerem, no bo chcemy, żeby to były rzeczywiście równania kwadratowe. Co możemy zrobić w takim równaniu? Skoro a nie jest zerem, to możemy przez to a podzielić, co nam daje równanie x kwadrat równa się c przez a. No i teraz, o ile to c przez a jest dodatnie, no to możemy to równanie sobie spierwiastkować, czyli x jest równe plus minus pierwiastek z c przez a. Pamiętamy o tej ujemnej opcji, ale to tak jak powiedziałem, przy założeniu, że c przez a jest dodatnie, czyli tak naprawdę c razy a musi być dodatnie. Ok, mamy jakieś prostsze równanie, ponieważ ono zakłada, że b w tym równaniu kwadratowym jest zerem. Pytanie, czy potrafimy to równanie sprowadzić do takiej postaci. No i okazuje się, że potrafimy dość prostym trikiem, powiedzmy, przekształceniem. W pierwszym kroku tak naprawdę zrobimy to samo, co po prawej stronie, czyli podzielimy sobie to równanie przez a. Dostajemy wówczas równanie x kwadrat plus b przez a x plus c przez a równa się zero. I teraz zauważmy, że naszą ideą jest to, aby dostać równanie, w którym nie ma x w pierwszej potędze. Czyli my chcemy się tak naprawdę pozbyć tego wyrażenia, a możemy to zrobić, próbując lewą stronę zwinąć w pewien wzór skróconego mnożenia. Wówczas po lewej stronie będzie jakiś kwadrat, oczywiście już nie x, tylko pewnego innego wyrażenia, a po prawej stronie będzie jakaś stała. Jak to w takim razie zrobić? Skoro mamy mieć po lewej stronie kwadrat i nie chcemy mieć poza tym nawiasem ani x kwadrat, ani x w pierwszej potędze, to na pewno te dwa wyrazy musimy do naszego wzoru skróconego mnożenia zabrać. No to zobaczmy. Mamy x kwadrat. No i teraz we wzorze skróconego mnożenia mamy ten środkowy wyraz, tak dwa a b powiedzmy.
Oczywiście nie A B te, które mamy tutaj, tylko mówię o wzorze na a plus b do kwadratu. No to tak, jeżeli tutaj mamy mieć składnik dwa a b, no to musimy mieć tak, dwa, no naszym a jest w tym momencie x. Tak, ponieważ jeżeli tu jest a kwadrat i on jest równy x kwadratowi, no to x pełni rolę tego, powiedzmy, typowego a. No i teraz pytanie, przez co to jeszcze musimy przemnożyć, żeby dostać taki wyraz. B przez a razy x. X mamy. Nie mamy tutaj w ogóle b przez a, więc na pewno ono się musi pojawić. Tylko że widzimy w tym momencie, że to nie jest b przez ax, tylko to jest dwa b przez a razy x. Czyli jeszcze musimy przez dwójkę podzielić. Ok. No to teraz, czego nam brakuje, aby to był wzór skróconego mnożenia? No brakuje nam jeszcze b kwadrat, czyli tego wyrazu podniesionego tutaj do kwadratu. Czyli u nas to będzie b kwadrat podzielone przez cztery a kwadrat. Mm, oczywiście ja nie mogę sobie tak bezkarnie dodać tego b kwadrat przez cztery a kwadrat, więc muszę je od razu poza nawiasem odjąć. No i jeszcze dodać to c przez a. I mam na razie wyrażenie po lewej stronie, które jest tym samym wyrażeniem, które miałem wyżej, no bo to mogę oczywiście skrócić, ale tego nie chcę robić, bo inaczej nie będę miał tutaj tego wzoru skróconego mnożenia. Dobrze. Co dalej? A, tutaj oczywiście e, powinien być, e, powinna być nierówność większa równa, ale to szczegół. Teraz możemy to sobie zwinąć w a plus b do kwadratu, czyli u nas to będzie x plus, no pierwiastek z tego, czy to wyrażenie możemy po prostu wziąć, b przez dwa a do kwadratu i resztę sobie przerzucamy na prawą stronę, czyli dostaniemy b kwadrat przez cztery a kwadrat minus c przez a. No i ja bym chciał tutaj to sprowadzić do wspólnego mianownika, więc tutaj muszę przemnożyć górę i dół przez cztery a. Skąd dostajemy b kwadrat minus cztery a c przez cztery a kwadrat. No i ponownie mamy równanie postaci x kwadrat równa się jakiejś stałej. Mamy kwadrat czegoś równy jakiejś liczbie. I teraz my byśmy chcieli to sobie ponownie obustronnie spierwiastkować, ale oczywiście możemy to zrobić znowu przy założeniu, że prawa strona jest nieujemna. Czyli zapiszmy to sobie. B kwadrat minus cztery a c przez cztery a kwadrat ma być większe równe od zera. Zauważmy, że mianownik jest dodatni, yy, więc tak naprawdę to się sprowadza do tego, że b kwadrat minus cztery a c jest większe równe od zera. No i to jest nic innego jak to, co w szkole średniej sobie oznaczamy jako delta. To podstawienie delty nie jest konieczne, natomiast upraszcza zdecydowanie mm, no wzór tak naprawdę.
Dobrze. Jeżeli taka nierówność zachodzi, to możemy sobie spierwiastkować. Po lewej stronie nam zostaje x plus b przez dwa a, natomiast po prawej mianownik nam się ładnie spierwiastkuje, to będzie dwa a. Jeżeli chodzi o licznik, no to tam będziemy mieli mm, pierwiastek z b kwadrat minus cztery a c. Tylko czy na pewno? No tutaj mm, trzeba uważać na, mm, oczywiście przede wszystkim na to, żeby dodać plus minus. Ja tutaj powiedziałem, że pierwiastek z mianownika to będzie dwa a, no ewentualnie to będzie minus dwa a, jeżeli a jest ujemne. Natomiast oczywiście to nie ma znaczenia, no bo to, że mamy tutaj przed ułamkiem plus minus, od razu nam gwarantuje to, że no ten znak a tak naprawdę nie ma znaczenia. Bo jeżeli a będzie dodatnie, no to tutaj będzie plus minus, jeżeli a będzie ujemne, to tutaj powinniśmy mieć minus plus. Ale no właśnie, przez to, że mamy tutaj dwa rozwiązania, które są symetryczne względem, znaczy z pominięciem znaku, no to możemy ten znak przy a sobie po prostu pominąć. No i stąd mamy po prostu x już wyznaczonego. To będzie minus b przez dwa a plus minus pierwiastek z b kwadrat minus cztery a c przez dwa a. Możemy to sobie sprowadzić, znaczy w zasadzie mamy wspólny mianownik już, to jest dwa a. Mamy minus b plus minus pierwiastek z b kwadrat minus cztery a c. No i jeżeli chcemy, tak jak w szkole, sobie podstawić deltę za wyrażenie b kwadrat minus cztery a c, no to mamy wzór minus b plus minus pierwiastek z delty przez dwa a. Oczywiście jeszcze raz powtórzę, to wszystko działa przy założeniu, że delta jest nieujemna. Jeżeli ona będzie dodatnia, no to widzimy, że tutaj x jeden i x dwa, czyli dwa różne rozwiązania, dwa rozwiązania tego równania będą różne po prostu. Jeżeli delta będzie równa zero, to zauważmy, że to nam się po prostu zeruje i mamy wtedy to, co w szkole średniej sobie oznaczamy jako x zero, czyli tylko jedno rozwiązanie i ono będzie wtedy równe minus b przez dwa a, ponieważ tutaj dodajemy i odejmujemy zero, więc tak naprawdę te dwa rozwiązania są tym samym pierwiastkiem dwukrotnym. Dla delty ujemnej oczywiście tych rozwiązań nie mamy, a przynajmniej nie mamy w zbiorze liczb rzeczywistych. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.